Filmik instruktażowy. Jak nam pan ładnie wymierza, gdzie stanąć kopareczką, żeby ładnie szuflą zamieść nam. Będzie ten film mega krótki, bo muszę niwelatorem, czyli tym tu urządzonkiem, razem z Adamem, który stoi tam z łatą, sprawdzać, na jaką głębokość musi się pan wkopać, bo mamy tutaj spad dosyć spory i to się zmienia z chwili na chwilę. Więc taki tylko mega poglądowy, może zmiksuję jeszcze go z kolejnym filmikiem, jak już będzie zrobione. Więc do zobaczenia.
Hej. Wieje, panie, jak w Kieleckiem, więc się schowałam. Przygotowujemy już do wylania chudziaka. Adam tam właśnie mi odsypuje, żeby mi się nie sturlało. Jutro chudziak o 10. Do 10 mamy czas, żeby ogarnąć. I wyłonię się z nad tej hałdy gliny i piachu. Ale wtedy już nie będę nic gadać, bo wieje.
Koparkowy już nam zrobił. Może trochę wolniej. Ściana nośna w środku domu z miejscem na stopy fundamentowe pod słupy tam dalej. No, jak widzicie, skos mamy tutaj dosyć spory, więc trzeba pilnować poziomu. No, ale z tej strony będzie tak samo ładnie jak z tamtej. Już niedługo. I jutro beton. Pa!